16 marzec 2025, ogródek ROD. Tak pięknie prezentują się przebiśniegi. Gatunek rozwojowy, bo tam już jest następny element, który zrobił desant obok. Naparstnice tutaj już, proszę bardzo, zielenieją ładnie. Znak, że będą rosły. No i od czego zaczynamy? Od krokusów botanicznych. Wydaje mi się, że to są botaniczne, są takie malutkie, drobniutkie i one bardzo się otwierają na słońce. Proszę bardzo, krokusy. Przepraszam, hiacynty. Krokusy kolejne i krokusy kolejne. Tu już tulipany zaczynają działać. Ciemiernik pojedynczy. Coś mu to stanowisko tutaj nie służy, trzeba będzie go chyba przesadzić. Tam fuksja się znajduje i ona jeszcze nie startuje, ale na pewno wystartuje. No i to cała masa już jakichś innych też krokusów, innych roślinek startuje. Tu jest warsztat pracy. Pręty na pole. Tu czarne porzeczki i dwa egzemplarze białej. Ciekawe, czy coś z tego będzie. Tu też przebiśniegi. Inny sort. To wszystko trzeba przemielić, więc tam nawet nie zaglądam. Ale też różne rzeczy startują spod ziemi. Na każdym metrze, gdziekolwiek by człowiek nie wbił łopatę, to coś się dzieje. Tak, tu jeszcze niewiele. Chociaż tam ciemierniki pięknie, pięknie po prostu tak wyglądają te ciemierniki. O, takie piękne środki. Coś niesamowitego. Jeszcze nie poodkrywane alstroemerie. Trzeba będzie odkryć. Tutaj truskaweczki. Za wyjątkiem jednego egzemplarza to wszędzie widać zielone listki. Tak, tu już posiane marchewki. Ale nic nie wschodzi, bo to dosłownie zeszły tydzień. Proszę bardzo. Tu też, nie wiem, czy widać pod tym słońcem. Piękny widok. Tam już patrzyłem astromerię. Lekko już się budzą. W sam raz są odsłonięte, bo jeszcze się nie zniszczyły nowe łodyżki. Tu czosnek, proszę bardzo, rośnie pięknie, czosnek rośnie, rośnie. Po tej stronie też metoda niezakopywania cebulek w tych dołkach. Mam wrażenie, że więcej wody spływa, no ale czas pokaże, co to z tego będzie. Tu nic nie ma.
Też posiana już. Koperek. I niestety cykoria przez przypadek. Cykoria będzie wyrywana. Pewnie w zajdzie, bo człowiekowi nie zależało. Dymka. No tu pietruszka. Drugi rządek dosiałem. Zobaczymy, co to będzie. Koty zdeptały, schodziły. Pięknie przycięta winorośl. Izabela Zaleska bodajże. A tutaj narcyzowisko, krokusowisko, narcyzowisko, żonkilowisko, tak. Wschodzą całymi kępami. Pięknie popatrzeć. Pięknie. Aż bardzo ładnie. Tak, drzewka w stanie nienaruszonym przetrwały. Chyba że to, co ja powycinałem. Już pękają pąki. Nie wiem, czy widać, ale pękają. Pękają. Proszę bardzo, tutaj też już wszystko wychodzi z ziemi. Włoskie okna to stale są zielone, to nie ma co się zwracać uwagę, ale to też chyba, nie wiem, czy widać, ale ostrze. Tak, nie widać, ale też te pierwsze pąki na szczytach pękają. Hortensje też zielone. Zieloniutkie. Bukietową dzisiaj obciąłem. Tak. Tutaj też niewiele widać, ale już proszę bardzo się dzieje. O, bylinki wschodzą. Wystarczy je lekko odsłonić. O, życie biologiczne, czyli glizdy też pod spodem grasują. Także sporo się tu rusza spod ziemi. O, agrest. Agrest już jest pięknie zielony. Agrest chyba jest jednym z wcześniejszych tematów. Tu boróweczki. Boróweczki to też. O, tak. Ładnie wschodzą. Rabarbar. A tu gdzieś okazjonalnie jakieś krokusy. Tutaj wszystko to samo siejki. Nie wiem, co to jest. Będziemy obserwować. Może tulipany? Nie, tulipany tam. Masa poziomek. To wszystko to się raz posadzone, dalej się rozmnaża samo. No i tutaj część już wywiozłem na pole, ale sztobry winorośli. Tu pietruszka akurat i znowu winorośle. Także tutaj Szczepiona czereśnia. Tak, jedna, druga, trzecia. No i to jest burlat i burlat. A ta środkowa to jest Rivan. Trzeba będzie opisać. Dobrze, że się stało, że kręcę film, to od razu opiszemy. No i taki rzut oka na to, co jeszcze nie kwitnie. Dobra, no i to by było na tyle.